Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na siódmy dzień otwierania kalendarzy adwentowych. I dzisiaj zacznę od, od tego właśnie dużego, meblowego, jak ja to zawsze mówię, kalendarza adwentowego, D I Y. Oczywiście. I zobaczymy, co dzisiaj w siódemce się trafi w tym dużym kalendarzu adwentowym. I też te, co tutaj właśnie na tym kalendarzu, też te kalendarze też otworzymy. To oczywiście zaraz. I też napiszcie w komentarzu, jakie filmy chcecie na moim kanale, czy chcecie jakieś dodatkowe filmy na kanale, żebym teraz dodawała, czy to po prostu sama otwieranie kalendarzy adwentowych. I zaczynamy się od tego dużego kalendarza i tutaj siódemkę szukamy. O, mam. Tutaj siódemka i zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj mam gąbkę do makijażu. Tutaj mam korektor. A tutaj mam te trzy rzeczy się trafiły. A tutaj mam podkład. Taki. Więc to mi się trafiło w siódemce tym dużym. Teraz siódemka Catrice. Tutaj mam tusz do rzęs. Tak właśnie wygląda. Nie będę go otwierała, bo możliwe, że dam komuś na prezent. I tutaj jest świecowy. I świecowy to jest taka malutka świeczka niebieska. Tak on właśnie wygląda. I nie pachnie. Więc to mi się trafiło dzisiaj w tych kalendarzach, co widzicie. I przechodzimy do otwierania tych kalendarzy adwentowych. Tutaj mam z Max More ten kalendarz. I otwieramy siódemeczkę. Siódemkę. Moje takie ulubione cyfry to jest trójka, siódemka i dziesiątka. Napiszcie, jakie wasze są ulubione cyfry. I tutaj mam... O, też pomadka się trafiła. Wczoraj też się trafiła pomadka, a dzisiaj taka o takim kolorku się trafiła pomadeczka. Super. I kolejna rzecz z kalendarza, więc ten już mamy otworzony. I kolejny to będzie z pielęgnacją. I siódemeczkę. Gdzie to jest mój przyrząd? Dobra. Ten mi się najbardziej otwiera, o tym przyrządem, bo tutaj ma takie ostre. Dobra, i siódemka. No tutaj mam siódemkę. Uj.
Duża siódemka. Zaraz tutaj otworzę. A, tak. Możecie napisać w komentarzu, jak chcecie, żebym otwierała kalendarz adwentowy. Bo mi się tutaj tak przyklejone. Tak, o, dobrze. Dobra. Zobaczcie, mi się już rozwala ten kalendarz adwentowy. No niestety. No to jest takie konfetti chyba do kąpieli. Tak to właśnie wygląda. Super. Dobra, i teraz kolejny kalendarz adwentowy. Ja go położę. O, tutaj mi się rozwalił. Tutaj mam kolejną część. <laughs> Czwórkę. Dobra, więc no zacznę od tego kalendarza siódmego. Siódmy. Szósty chyba wczoraj był, nie? Tak. Siódemka, siódemka, siódemka. Już tak szukam siódemki. Jest siódemka. Jest siódemka. Pokażę, jak tutaj otwieram. Oj, się rozwalił. Konturówka. Zaraz wam pokażę konturówkę. No, ale dwójka i tak to otworzona, więc mogło się rozwalić. I zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Ta konturówka, taka mała, łosowy, łosoś. To jest właśnie to. To nam się trafiło. I napiszcie, czy dobrze pokazuję, czy nie za szybko pokazuję wam te rzeczy. Kolejny kalendarz adwentowy to jest z Bell. I nie wiem, czy wam mówiłam, ale też jak ten się skończy, to będzie drugi Bell z D I Y. Tutaj, gdzie jest ta siódemka? O, jest tutaj. Tutaj zacznę otwierać. Tutaj to trzeba otworzyć umiejętnie, żeby nie zniszczyć tego kalendarza adwentowego. Ale nie wiem, czy się da tak dobrze nie zniszczyć. Dobra, i tutaj pierwszy pewnie zobaczycie. No, otwieram. To jest coś takiego. I co to jest? Co to jest? Ja chyba wiem, co to jest. Coś w tym, w tym. A więc to była siódemeczka. I to jest matte lip contour. Czyli chyba konturówka. O, i zobaczcie, taka konturówka. Otworzę. O, i tak ona właśnie wygląda. A będzie pasowała się do szminki, co się w pierwszym trafiła. I nie będę ją swatchować, bo możliwe, że dam na prezent tę, tą rzecz. Bo też y, robię prezenty z tych kosmetyków z kalendarza adwentowego. I jest technika. Siódemka jest taka mała siódemka. No nie, na pewno będzie temperówka. Jak obstawiacie? W komentarzu. Czy jest temperówka? Takiej wielkości?
Nie wiem, czy ta próbka się nie trafiła w jakimś kalendarzu, chyba nie. No. Widzicie? No to zaskoczyli. <laughs> Taka malutka gąbeczka, super, cieszę się z takiej rzeczy, bo uwielbiam takie gąbeczki używać. Zawsze pod oczy używam. W ogóle jak mi się trafia jakaś gąbka, to zawsze się cieszę. Zawsze to się przyda. Dobra, i to chyba otworzyliśmy, chyba tak? No zobaczę. Otworzyliśmy na pewno. Siódemkę, tak, otworzyliśmy. No i ten może z biżuterią i będzie numer siedem. Myślałam, że to jest numer siedem. Numer siedem. O, jest tutaj. Ciekawe, czy tutaj coś nie spadło, bo tak jak nie wiem, czy pamiętacie, z tego odcinka mi spadły. Dobra. Tak. I tutaj coś jest, na szczęście mamy. Mam nadzieję, że to nie jakieś podwójne. O, jakie ładne. Kurczę. Aby tutaj nie rozwalić, nie? Oj, no niestety tutaj muszę dwunastkę tutaj, ojejku, tutaj tak wyjąć, żeby nie zniszczyć. O, jest. I zobacz, jakie piękne kolczyki. O, ludzie, jak mi się podobają. Ła, spadło. Tak tutaj naruszyłam dwunastkę, ale to nic. Tak nic nie widziałam. Tam jest. Zobaczcie, jakie piękne kolczyki. Ale mi się podobają. Może je na święta nałożę? Piękne są. Zobaczcie. Bardzo mi się podobają te kolczyki. Są po prostu przepiękne. Kolejny kalendarz adwentowy to jest ten z Revolution. I chyba nawet nie wiem, czy nie ostatni. No zobaczę. Czy może herbatkowy, czy otwieram, nie wiem. E, iść numer siedem. siedem, siedem, siedem. Ale mi się podobają te kolczyki dzisiaj. Siódemka. Gdzie ta siódemka? Widzicie tą siódemkę? Bo ja to chyba... A, tutaj jest. Myślałam, że... Ojejku. Podobają mi się te kolczyki, naprawdę. Są przepiękne. Tutaj numer siedem.
To jak na razie zapewne to ciężko otworzyć tą, więc będę musiała z drugiej strony. No zobaczcie, jakie piękne kolczyki. Tak mi się podobają te kolczyki. Uff! Co mi tu wypadło? Teraz przyjdę. I mi się trafiła w Revolution taki piękny pędzelek. Ja mam pędzelki z tamtego roku i dobrze mi się sprawdzają. Najbardziej to jest taki malutki, języczkowy mi się najbardziej fajnie sprawdza. Tak wygląda taki pędzelek śliczny. Mogę mi się podoba. Co tutaj nie otworzyliśmy jeszcze. Chyba jeszcze tego z biżuterią nie otworzyliśmy. I zobaczymy, tu już siódemka jest. A, takie piękne kluczyki, zobaczcie. Super. Trzeba otworzyć. Chyba otworzę i zaraz do was przyjdę. Takie ładne kolczyki mi trafiły, takie prezenciki. Nie wiem, czy widzicie? Nie wiem, czy widzicie. To jest kolejna rzecz. I chyba z herbatkami się wydaje, że nie otworzyliśmy. Tak, z herbatkami jeszcze. Z herbatkami numer siedem. A i tutaj jaka jest? O taka herbata. Ładnie pachnie. I to wszystko, jeśli chodzi o te kalendarze adwentowe. Napiszcie, co wam się najbardziej podobało dzisiejszego odcinka, jakie wam się rzeczy podobały. Mi się na pewno podobały te kolczyki, bardzo mi się one spodobały. Po prostu takie przepiękne i chyba na święta je nałożę. Szukam też czerwonej sukienki, bo chciałabym czerwoną sukienkę nałożyć na święta. Co mi się jeszcze podobało z tych rzeczy? Na pewno też pędzelek mi się podobał. I tusz do rzęs. Czyli te rzeczy mi się bardzo podobały. Jeszcze mi się podobała pomadka. Super. Więc tyle rzeczy dzisiaj trafiliśmy w kalendarzu adwentowym. Napiszcie, co Wam się podobało najbardziej z tych rzeczy i jaki kalendarz Wam się podobał najbardziej. Do zobaczenia i trzymajcie się. Hej, oczywiście też nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji kanału i komentarzu. Do zobaczenia w następnym filmiku i pa pa!